Witam wszystkich na kanale Janek Czołgista. Dzisiaj zagramy lightem na mapie Prochorówka. Jest to typowa mapa do kampienia, świetna dla takich lightów jak ten. Także będzie mógł ten sobie ten lajcik rozwinąć skrzydła. Jeśli Wam się spodoba ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, to wiele czasu nie trwa, a mi pomoże rozwinąć kanał, także ruszajmy do bitwy. No i fantastyczne losowanie, mapa Prochorówka. Ja oczywiście chciałem zająć tutaj strategiczny krzaczek. Wykorzystuję swoją prędkość maksymalną sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Tutaj właśnie na góreczce chciałem zająć ten krzaczek, ale widzę, że sojusznik tu jedzie, więc nie będę mu się tam wpierniczał. Jadę dalej. Jeszcze lepszą miejscówkę zająć, skoro on tutaj nie pojechał. Centralnie na samym środeczku. Właśnie to jest tutaj. I teraz mogę sobie świecić całą linię jeden, całą linię dwa. Praktycznie większość mapy jest tutaj wyświecona. Właśnie pokazują się pierwsze pojazdy W K, uszkodzenia po strzale i kolejne. Także dysponujemy tutaj działem sto trzydzieści siedem milimetrów. Także średnie obrażenia na tym dziale to jest sto piętnaście damage'a, penetracja sto dwadzieścia sześć, także niewiele, ale tutaj nadrabiamy wszystko swoją fantastyczną mobilnością oraz spotem. Także kurci, korci, na takich pozycjach właśnie korci to, żeby oddać ten strzał, ale, ale w tym momencie po oddaniu strzału i od razu będziecie widoczni. Czasami można. I yy, najważniejsze, żeby tutaj na tej góreczce yy, przeciwnicy nie było nikogo na górce, gdzieś tam w pozycji jeden G, tam jest taka góreczka, taki krzaczek i tam bardzo często pojazdy na wieżę przejmują tą miejscówkę i ciężko je wyjąć, i tamte pojazdy mogą was tutaj zaświecić, szczególnie, że, że jak widzicie, e, większym pojazdem, no widać, widać tutaj cały tył pojazdu i, i w momencie strzału tracicie swoją kamuflaż. Zobacz, cały czas korci. Strzelić, <laughs> strzelić i strzelić, no. To jest najgorsze właśnie podczas spotowania, robienia różnych zadań.
Że korci ten prawy przycisk myszy, kliknij, kliknij, walnij go. O właśnie, tutaj to właśnie ta pozycja. Próbuje ten kolega dojechać. To jest jeden krzaczek i troszkę dalej tam jest jeszcze jeden krzaczek, który lepiej, żeby nie zajęli. Chyba nie ma kolega tej <laughs> żarówki. No szkoda. Zaraz będzie smuś. O! Zobaczcie, nie strzelam, chociaż przeciwnicy są bardzo blisko. To byłoby już mój koniec w tym <laughs> momencie. Zobaczcie, e, przewaga przeciwników jest taka duża. Hmm. Przynajmniej na tej flance. Dobra, o jest, jest kaczka. Kaczka, no dobrze, skończyć tą kaczkę, panowie. Bo ona mi tutaj, o, ukończono zadanko. Także jeśli będziecie mieli właśnie po waszym spocie wykryć coś, jak tu, no to jest najlepsza mapa. Raz, miejscówka, dwa, bo widzicie praktycznie większą ilość mapy. Dobra, ja, znowu coś jest. Chciałem podjechać odrobinkę. Nie ma sensu. Nie ma sensu. O, jest Hetzer. O kurde, dobra. Schował się. Zobaczcie, zadania się same tutaj robią, szczególnie no, na tej mapie. Ta mapa jest wybitna, powiem wam szczerze, właśnie pod y, zadania <laughs> spoterskie. O, i dobra. Chyba straciłem kamuflaż, tak jest, i od razu uciekam. Uuu, tego tutaj W K to się nie wpatrzyłem. No tutaj to, to była moja wina, ewidentna. Ewidentnie moja wina. E, zrobimy kółeczko, zgaśniemy. Kurde, to że to... O, jeszcze artyleria we mnie bije. Dobra. Tam jest Hetzer. Może też sobie postrzelamy troszeczkę. Dobra. E, powiem wam szczerze, każdy pojazd na tej yy, mapie, oczywiście light, może wydawać się bardzo O P. Tylko wystarczy umiejętnie nim grać, zająć jakiś krzaczek, żeby nie kusiło do strzelania. O, tutaj mamy Matyldę. E, dobra, Matyl, Matylda, czy ona się schowa? Cofa się do tyłu. Dobra. I Tu, tu będę miał przestrzał. Chyba nie. Dobra. Yy, zwróćcie uwagę, że większość pojazdów jest, jest wyświecona, nie widać tylko yy, jeszcze artylerii. A tak jest cztery, nie, jeszcze jeden pojazd jest niewyświecony. Kurde, myślałem, że już... O, i jest, jest ostatni pojazd niewyświecony, który by miał być. I patrzcie, wykorzystuję linię krzaków, cofam się, cały czas jestem niewidoczny. No i dobra, i teraz jest fantastyczna sytuacja. Wszystkie pojazdy wiadomo gdzie są, oprócz artylerii. Jak dobrze pamiętam, no to będę musiał e, chyba tutaj pocisnąć tą linią. Tak, tak, bo to już e, wszystko wiadomo gdzie jest. Teraz tylko cisnąć do przodu. Nie, już. Uuu. Jeszcze spot. Dobra, zjeżdżamy w dół, aby zniknąć. I tutaj, tutaj raczej już pojazdów nie będzie, bo wszystko jest z tamtej strony. Ciężko wierzyć w to, że będą rotować, że <laughs> będą się przestawiać przez większą część mapy. My mamy mobilność, więc ciśniemy szybciutko, żeby przegonić Matyldę i złapać ją w krosie razem tutaj z K V M jeden. O, jest niespodzianka, stoi kwadracik do bicia, można go porobić raz. Kurde, schował się, ale Matylda boczkiem, zobaczcie jak pięknie. Jak to mówią, do odważnych świat należy. Mamy zadanko zrobione, jeszcze tylko skończymy tego kwadrata przebrzydłego, którego nikt nie lubi. O. No i dobra. Bardzo fajnie to wyszło. Eee, to mamy T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, Matilda, W K, trzy pojazdy. No zaraz chyba powinniśmy to wygrać. O! <laughs> Ale słaby kamuflaż miał, no masakra. O, dobra. Cały czas wykorzystujemy maskowanie krzaków teraz. O, i co tu się dzieje teraz? Zniknął nam T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć.
Twardy pojazd, będzie, będą trudności z jego porobieniem. Tym bardziej, że on ma full H P prawie, a my mamy, nie mamy połowy. Ale jakbyśmy go złapali od tyłu, to byśmy go mogli pobić troszeczkę. O kurczę, no tego to się tutaj nie spodziewałem, że on się wróci. Myślałem, że będzie bardziej w dołku. Kurde, jeszcze nie trafiam, no trzeba spierniczać, bo nie ma, nie ma, o dobra, chociaż tyle. Chociaż tyle, może uda mi się uciec za jakieś budyneczki. O, no nie, no trudno, trudno, trudno. Dobra, jest okej. Po bitwie. Czekamy na raport. I mamy raport, wpadła klasa mistrzowska, zwiadowca, służba patrolowa. Wynik drużynowy zrobiłem tysiąc siedemset jedenaście obrażeń, trzy fragi, tysiąc czterysta dwa expa. Jest to najlepszy wynik expa w obydwu drużynach. No i dobra, podsumowanko. Maraton się kończy za godzinkę. Mam nadzieję, że czołgi żeście odebrali. Lightem żeśmy pograli, było fajnie, fajnie świeci, jak to light na tej mapie, no nic dodać, nic ująć, tak się powinno właśnie grać lightem na tej mapie, dużo świecić, na koniec dobijać lufy. Także jeśli wam się spodobał ten materiał, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie i czekajcie, niedługo zrobimy live'a, będzie dużo nagród, także zapraszam i heja!